No dalej, przywitaj się, gościu.
Cześć, witajcie, z tej strony Jawiki jedenaście w kolejnym filmie na moim kanale i już na starcie mówię, żebyście zostawili łapeczkę w górę, bo to motywuje mnie do nagrywania kolejnych filmów.
Okej. I dzisiaj jest...
Nagrywam kilka filmów naraz dzisiaj, bo niestety szybko chcę nagrać filmy, poza tym nie nagrywałem bardzo długi czas, bo brakowało mi motywacji, dlatego że nie zostawiliście dziesięciu łapek w górę, ale dziesięć, znaczy dziewięć i prawie dwadzieścia wyświetleń. No możecie sami sprawdzić.
No to fajnie, ale gościu, no, jeszcze nie wspomniałeś o tym, że ja z nim jestem.
A, no właśnie.
Z tobą jestem.
I dziś, i jestem z, dzisiaj z labogabros.
Okej, no to nas to rozumie. Okej, więc gościu, czy lecimy może do tamtej, e, do, e, do lotniska?
Nieważne. E, nie znalazłem. A, no okej, tylko mi auto utknęło na skarpie.
Na lotnisku.
O, już wyjechałem, nieważne.
Czekaj, ja ci pokażę, gdzie tam można kraść.
E, jak coś, no to jak ten film się opublikuje, no to wam powiem tak, że nagrywam to o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt dwa, więc jeżeli coś film numer dwa, bo w sensie numer jeden z Mad City będzie się publikował godzinę. Więc macie podsumowanie, kiedy film przyjdzie, oczywiście jak ten będzie wcześniej.
A ja sobie tutaj driftuję dzisiaj.
O, i pominąłem lotnisko, bo się nie skapnąłem. Nieważne. Rejestracja po kocie.
A ja tutaj lecę, lecę.
Nie mogłem pisać w kocie, więc pisałem w tab. Nieważne. Up, up. A ty w ogóle nagrywasz?
Tak, ja nagrywam, a co?
W jednym filmie?
Czekaj, bo ja tutaj mam jakiś mam
Jestem na lotnisku. Jestem na lotnisku.
Czy ja...
Jestem na lotnisku przy tych helikopterach i tych innych. Robię drifty.
Okej, no bo ja też ciebie też śledzę, tylko że ja chyba gdzieś za daleko, bo nie zleciałem. Wracam się.
Gdzie tu jest dobre miejsce do robienia? O, tu jest dobre miejsce do robienia driftu.
Czekaj, ja tutaj widzę jakąś osobę. No tak, tutaj jest jakiś... Gość.
Ja sobie driftuję na lotnisku, nie że coś. Legalne drifty na lotnisku. Aż, aż dym mi z opon leci.
Czekaj, bo ja cały czas driftowałem, ale jak ja jechałem, to ja cały czas driftowałem.
Aha. Brakuje mi tego, że opony pękają po czasie. Jak twórcy Mad City oglądają mój kanał, no to proszę, żebyście tak zrobili.
No, żebyście naprawili buga. Ale przecież Mad City to jest angielska nazwa, to nie wiem, czy nawet to będzie tłumaczył.
Włączam tłumacza! Nieważne.
Aha. Ale to będą wiedzieli, jak się pisze tamten wyraz.
Bo będę im mówił. Tylko muszę się nauczyć wyrazów w obcych, nieważne.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest w ogóle to lotnisko X D.
A gdzie indziej się możemy spotkać?
No wtedy. Widzę tutaj lawę.
Tą zieloną?
O, i widzę ten dom. Ten wielki dom. A czekaj, nie, skoczyłam się to.
Jaki wiem. A pamiętasz, jak byłeś czarny? Dalej jesteś?
Ej, no.
Wiem gdzie! Pamiętasz?
Zaczekaj.
Do starej bazy krymi...
Nie będę mówić, jak my na, nie będę mówić, jak my na niego mówimy. Nic, nic nie było. Za nic.
O, Elko, tu byłem. Tylko upadłem. Czekaj, chcę być czarny jak ty byłeś.
Aha, siema, siema.
Ale nie za coś, nie polecam wchodzić do tego, bo ma strasznie mało H P.
Widzę ciebie. Ja lecę na lotnisko. Ej, gościu! Ja przed chwilą powiedziałam, że ja lecę na lotnisko i chcę.
Nie widzę przez ciebie. A.
Czekaj, ja, ja, ja chyba tutaj gdzieś było tam te miejsce, które od, ostatnim ludzi był okradałem.
Biorę czarny. A!
No czekaj.
Pokazywałem wam w poprzednim odcinku, że ten w ogóle będzie też w sensie mojego Mustanga, którego możecie albo zobaczyć, albo nie.
Nie, ja tutaj...
Albo zobaczycie dziesięć minut później, czyli inny odcinek.
Czekaj, gdzie ty w ogóle jesteś? Ciągle mi znikasz.
Jadę tyłem na lotnisko.
Aha. No to siema.
O, Elko.
Ej, ej, ja właśnie nie, ciągle się w siebie walimy. Ej, tu jest jakieś auto ładne.
A u mnie się nie uderzamy.
Ktoś mi, ktoś mi tutaj okrada.
Czekaj, ile można... E, ono dość sporo kosztuje, nieważne.
Ha, zabrałam mu to kasy.
<gasps> Pamiętam!
Siemka.
Pamiętam oczywiście z tego kurczę... Wiem, jak zdobyć jetpacka, którego, którego może być tutaj. Wiecie jak? D- dzisiaj wam powiem, widzowie, jak zdobyć jetpacka w Mad City.
A tam trzeba mieć jakiś special, specjalny taką keycard.
Otóż to tak. W trakcie, gdy jesteście w tym tamtym z płytą, nieważne, to jest dyskoteka z tego co wiem.
Tam trzeba mieć keycard do tamtej.
To wtedy tam musicie wpisać w odpowiedniej kolejności, każdy ma inną. Na, macie tam na kartkach ją wpisaną. O, ja jestem. Macie ją tam wpisaną na przyciskach, gdzie trzeba, jak wpisać kod. W sensie kolorami.
Czekaj.
I będziecie mogli sprawdzić, jak wygląda ten kod i musicie go wpisać w poprawnej kolejności i wtedy możecie jechać na lotnisko i zdobyć jetpacka.
Wiesz, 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 że ja przez chwilę patrzę w ścianę. Siemka, jadę typem.
Cała por- cały poradnik.
Gdzie jest jetpack w ogóle?
Nie!
Gdzie jest jetpack?
W lotnisku.
Gdzie?
Obejrz mój, obejrz mój kanał, jak się...
Gdzie?
Obejrz na moim kanale i, i przetłumacz sobie kilka razy, jak wyglądało. To, to jedziemy do, tego, do tej płyty, tylko musimy poczekać jeszcze zrobi ranek.
A. Ej, tam ktoś jechał chyba na psiarnię.
E, a, jest godzina dziewiąta P M, więc raczej nie licz na to, że się płyta odsłoni.
Czekaj.
Więc w trakcie, gdy będzie otwarta, no to wiesz. Ta płyta, wiesz. A dyskoteka niedaleko bazy. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja lecę do piramidy.
A. Ja piramidę ominąłem bardzo dawno temu, która jest zamknięta. E, nie pytajcie się, skąd znam to miejsce, w sensie było inne też, ale znam to miejsce najbardziej.
Czekaj, ja mam monetę.
Nie pytajcie się, czy oglądam, czy oglądam Vito, bo wcale nie tak, że nie, że oglądam.
Ja widzę, że jakby ktoś tam strzelał. Czekaj, ja tam widzę gdzieś strzelaninę, a poza tym, gdzie jesteś teraz?
E, pogubiłem się w mieście. O, jestem niedaleko banku. Au. Ja się
A z, poza tym to dzisiaj chyba, e, może za chwilę już się żegnamy razem z Pojawik jedenaście, może na poleci ostatni film razem z nim.
Nie, trzy minuty jeszcze. Jeszcze trzy minuty mam. Okej, super bohater tu jest.
Czekaj, gość.
Zwiewam stąd. O nie!
Gdzie?
E, przy banku, nie pytaj się. Wyjeżdżam stamtąd. E, dobra, odwrót planów. Odwrót planów. Jednak spotykamy się w bazie kryminalistów.
Aha.
Odwrót. Powtarzam, odwrót.
Czekaj, ja idę tam, tam gdzie jest tamten jakiś klucz, to właśnie tam ten tajnej bazy. Czy jak tam jest po prostu pełno właśnie jakiejś tam kasy?
E, kasy dużo jest w tym... No, dyskotece. W sensie to powinno się nazywać dyskoteka. Powinny być napisy nad tym. Nieważne.
Gdzie dyskoteka?
No taka płyta D J-owa.
O co ci chodzi?
Przypomniała mi się, przypomniała mi się jedna...
Nie wiem gdzie iść. Po, po, pokaż mi gdzie jesteś. Ja, ja jestem teraz na w głównym placu.
Czyli?
No tam gdzie jest, był kiedyś tam ten ludzik i on był taki jakby kosmity.
A, jestem, jestem przy otwartym banku, gdzie nadal jest super bohater, nieważne.
Kosmitą. I się, teraz jest tutaj taka fontanna.
Byłem tam, byłem już tam przed chwilą dziesięć razy. W tym miejscu, gdzie ty teraz jesteś.
No halo, ja tutaj czekam.
No ja czek-, ja jadę do ciebie, tylko nie mogę znaleźć tego miejsca.
Koło banku. O, można już bank okradać.
Tak, ale za to wiesz, co ci powiem? Tam są ci ludzie. A poza tym miałem poczekać na płytę, ale raczej w dzisiejszym odcinku nie zdążymy poczekać na płytę.
Tu jest, tu jest super bohater, gościu.
Dalej, gdzie ty jesteś?
Eee, jak się jedzie od więzienia przy napisie Mad City? Tu w sumie mogę od, rozpoczynać każdy.
Gdzie jesteś, ja się pytam.
Przy napisie Mad City.
Gdzie jest Mad City?
Taki napis Mad City. Taki napis Mad City przy tym, jak się wje, wyjeżdża z więzienia. Raczej każda osoba przejeżdżała tędy.
Okej, no to ja tam lecę.
Ja kręcę o.
Czekaj. Ty? To ty?
M, P, V. Tak, to ja.
Ale mamy szczęście znale- znalezienie każdy sobie.
No bo możesz rozpoznać moje auto po rejestracji. Jaką ty masz rejestrację?
Co?
Shifting. A ja mam rejestrację P O C A T.
Ja, ja mam po prostu.
Czyli polski kat. <laughs> Nieważne.
Ja, jak się robi własną taką y, właśnie rzecz?
Ha, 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 ha. To dzisiaj ci pokażę albo po, w kolejnym filmie. Bo już jest dziesięć minut. W takim razie możemy zakończyć film na tle tego mojego bus, w sensie Challengera, napisem Mad City.
I więc pa pa!
No i tylko zostawcie łapkę w górę, przypominam, więc pa pa!
Ta.